Proszę się nie wyzywać, naprawdę pan.
No bierzcie ich! Co wy sobie robicie?
Nie bądź dla niego taki ostry.
No bo ten medyk leczy, kurde, spaja, widzi, że podsapuje ciągle, co ślepy jest. Dobra, musiałem się wyżyć, sorry panowie.
No może, akurat.
Wiedziałem, że gram ze specjalistami tutaj od Team Fortress.
<laughs> Raczej.
Retry i jazda. A jakieś kodziki macie tajne?
A, gruby, gruby.
Który team?
Ja jestem red.
Dobra, redem.
Dead.
I'm on light blue.
Biorę Pyro.
Nie, ja raz jestem.
A red.
A ty widzisz.
A, jestem Pyro.
Chyba się spajem pobawię albo inżynierem najlepiej byłoby.
Za duża sieka na spaja.
Właśnie co, ty można 3-4 kile pod rząd zrobić.
Mhm. Szczególnie jak za tobą idzie gruby.
A zakład?
Co za amator.
Dobra, dawaj.
Ale widziałem Pyro amatora.
Ej, mamy zabijać blue teraz.
No.
Żebym się nie pomylił.
Problem jest taki, że nie wiem gdzie iść, ale spoko. Wii.
Ej.
Pajczek.
Zawaliłeś mi killa.
Czemu nie mogę palić palącego się kolesia? Coś zmienili w mechanice gry, czy ja nie wiem, o co chodzi?
Sorry. Oj, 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 nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Ale mnie, kurde, załatwiło, sorry. Za późno usłyszałem
<laughs> Równo ten zrobili.
twoją przestrogę. To może Enga teraz, co?
Medic.
No ja tam nie wychodzę.
Kurwa.
O kurde, spy. Haha, nie ma tak dobrze. Głupi spy.
O, kosę chciał mi wsadzić.
No.
I muszę sobie działko zbudować, bo to tak nie może być.
Gościu dostał ode mnie w nogę, a drugi mnie spalił.
Dobrze nam tam idzie z przodu?
Uh-uh.
Idę z działkiem, niech mnie ktoś osłania. Widzę tu jakiegoś pyro.
Nie licząc tych działek niebieskich to?
Lotnik 4, lotnik 4, osłaniaj mnie, lotnik 4, osłaniaj mnie. Czyli idź przodem, a nie za mną.
<laughs>
<laughs>
Wszystkich
Spoko, rób spajczeki, rób spajczeki.
No chyba nie.
No i mnie zabili!
Za późno.
nie.
Co za koleś, co za lotnik.
Poleciał do przodu.
Co za typ. No poleciał do przodu i z tyłu mnie zabili.
Chyba coś tyle został.
No bo Engiem gram.
Cipa. <laughs>
Lotnik, dzięki za takie osłanianie, dzięki.
Spoko, nie ma za co.
Anton mówi, żebyś wiedział, ile mam lat.
Lotnik.
O co chodzi? Czy Anton to jest ktoś z was?
Nie.
Nie.
Coś mnie molestuje na tym, na Steamie. Żebym wiedział, ile mam lat, a ja nie chcę wiedzieć, ile on ma lat.
Najpierw chuj mnie to obchodzi.
Krępuje się.
Ale szkoda, że nie ma tak...
<laughs> Ale koleś poleciał.
Szkoda, że w TF nie ma tak jak w kodzie.
Medyk!
Że sobie robisz party i zawsze w tej samej drużynie jesteś. Z ludźmi, z którymi grasz. Nie woleć.
No, co za koleś, nie widzi spaja? Boże, jacy amatorzy tutaj grają. Spy mi, kurde, zasapował działko, a medyk mnie stał za mną i mnie leczył dalej.
Oj, oj, oj.
Jeszcze dostał nóż w plecy.
Ciężko będzie przejść. Się obstawili równo. Cześć, Quer.
Wbijaj, nie gadaj.
Wbiłem.
Czuję, że tu gdzieś jest spy.
O kurwa, gruby.
O.
Nie nadaje.
No QR,
Ej,
O
przegoniłeś nas.
wycofujcie go z serwera, on nas w ogóle nie chroni.
kurwa, gruby i działko, jak chuj.
Coś mi tu pali działko, nie wiem, czy to widzicie.
Spaj tu jest, uważaj na spaja. Bo użył dzwona.
On tam nie był chuj pod
Co za dzwona.
Spaj gdzieś tutaj koło punktu.
Zmarłego.
Jeszcze.
QR, pilnuj działka. No i zostawili ci rozwalili.
Ej, Spy jest przy tych drzwiach takich, już go nie ma tam, pewnie przeszedł.
U góry.
U góry jest ktoś, no. Już padł, ale nie, nie padł. Siedzi tam dalej.
Gdzie tam?
Zaraz mi działko padnie i padło.
Mamy?
Teleport jeszcze się trzyma na jednego strzała. Może mi się uda polecieć, jak wyskoczę szybko z respa i lecz.
Jo, ale dostałem.
O kurde, dostałem. O, rozwalają mi teleport. No nie wiem, nie.
Ale ty jesteś, wiesz.
Weźcie, chłopaki.
Ja się tu...
Jak wygracie, lamus?
Ja tu robię teamplay, a wy ten, a wy se co robicie? Prywatę tutaj urządzacie.
<laughs>
Tak, ty mówisz, ty robisz teamplay, ja gram snajperem.
Ja robię teamplay stary dla twojego snajpera, też działko postawiłem, żeby cię broniło.
A oni mnie rozdupcyli <laughs> w sekundę, góra dwie.
Dispenser, wiesz, grzeje też tyłek, jak jest zimno, wszystko jest w porządku.
To ty, a dalej to ty nie wiesz? Snajper się musi maskować.
No, padnij! Czemu jak do mnie strzela? Typ.
Rozstawiaj się, nie gadaj pierdoły.
No rozstawiam, rozstawiam już, spoko.
Pomogę ci.
O, Quer, widzę, że to zajebiście. Mamy dwóch engów, działka wstawiamy w sekundę.
Gruby idzie z medykiem.
No jak?
Dobra, dodajesz na działko. O, walą mi w działko, pomóż mi. Czy twoje też? Twoje też.
Nie ma to szans.
Od góry ktoś strzela.
Nie mam tego.
Ja chyba to bym sobie engineera.
Czekaj, patrzę. Oho, gruby idzie od lewej strony, będzie hardcore.
Cześć, zmienię sobie na łowcę.
Ja walę w dwa działka, stukam aktualnie.
Balbi, obróć się, lamo.
Co?
O kurde, coś nas wysadziło.
Obróć się, lamo, Balbi.
Nie, strasz, bo ty mnie wyruchasz.
Ajaj.
A co myślałeś? Po to cię wołałem.
Zasapowali mnie.
Bo gruby.
Weźcie go tam dojebcie, bo kurde.
No panowie, z życiem. Dobra,
OMG nikt nie żyje.
Nie chce mi się.
wszystkie moje budowle padły, więc biorę skauta i na przestrzał idę. Nie!
Rozpiździel.
To będzie hardcore będzie.
Bronić tego! Dobra, idę im
No
Monek snajper.
może jakiś teleport im strzelę.
tak.
Gdzie oni się spawnują? Bo nie widzę.
A bezmaper jest ma za mnie przybrany.
Chyba się wkąpię w piecu.
No chyba nie.
W jakim piecu się kąpiesz?
Ale czemu? Ciepło by było. Dobra, idę się rzucić w ogień.
O kurde. O, zauważyli mnie! Nie, tylko nie to.
Spy jest koło tego, koło respu.
No co? Jaki ten gruby jest kurwa nieśmiertelny, no przecież w dupę. Palę go 10 sekund, to on żyje, ty. Bez medyka.
To jest nieśmiertelny gruby.
Paperoni.
No co za koleś.
Nic tylko się wkurwia. Biorę demo.
Jestem, chłopaki.
Kawalarz też dobry, kurde, zamiast się rzucić na któregoś z nich, to tak.
Ach. Kawalarz 6-9.
Fajny numerek.
To już tylko jeden.
Słuchajcie, ja tu widzę tego.
Adekwatny do niku.
O, zrobię super podejście. Jaka akcja? Jaka akcja? Co mi teraz zrobicie?
Tego mają chyba teleport u nas tutaj.
No co ty, ale dostałem.
No.
Ej, chłopaki, jak się nazywa serwer?
Coś tam. Coś tam.
Kratka PL, my to pyk pyk.
Działko mi pada i dupa jest.
Jak?
PL my to sobie...
W życiu tego nie znajdziesz na liście.
Gdzie to się nam spaj kręci.
<laughs> O, zło gra w TF-a.
Ała.
Medyk u góry.
Kurde, chyba rozwalam działko, ale nie jestem pewien, czy... No gdzie ten Enk jest?
Ej, ktoś ma heavy'ego?
Nie.
Nie.
Medyk z prawej tam, pusty czy psy, czy jak on tam ma, nie wiem.
Psy.
Kurde, ile to działko ma hapsów, co jest grane? No nie... Ja pierdolę. Co oni z tą grą zrobili? Dobra, wszystko rozwaliłem.
Snajper na górze.
No ogarnijcie się ludzie, jeśli jednego szpiega nie możecie zabić.
Medy!
Właśnie, ludzie, ogarnijcie się, ogarnijcie się, ludzie się.
Ja nie mogę.
Haha.
Mo. Mu, ojog, mu.
Jak mi wyrąbało. Weźcie skautów ktoś z tymi, z puszkami. Od razu poskoczymy przejąć punkt.
Już jestem skautem.
No ja zaraz będę, 7 sekund mam respa. Trzeba puszkę wypić, wbić na punkt i spróbować go przejąć po prostu.
Tam.
Prosty plan. Lubię takie. No kurwa, nie lecz go! Nie lecz go, ty downie!
Proszę się nie wyzywać, naprawdę kultura, pan.
No bierzcie ich, co wy sobie robicie?
Nie bo dla niego taki ostry.
No bo ten medyk leczy, kurde, spaja, widzi, że podsapuje ciągle, co ślepy jest. Dobra, musiałem się wyżyć, sorry panowie.
No może, okulary przycisnąć.
Spoko.
Okej, zabiłem jednego.
Ale się dałem.
LOL. Ile ich tu jest? Jak mrówki się
Jak mrówków, jak Kowalski w Polsce. Ui.
Dobra, lecę tam.
Goni cię medyk.
Widzę właśnie.
O, znowu jakiś szpieg się...
O kurwa, ty nie ma chuja.
Co za snajper?
Gdzie oni... Powiedzcie mi, gdzie oni mają punkt.
Widział mnie, celował we mnie 10 sekund, a trafił 2 metry obok mnie.
A, tam mają punkt.
Musisz się cofnąć. Bo nie przejmiesz go.
A gdzie mają teleport? Uuu!
Oni mają na naszym punkcie drugim.
Wchodzą nam, a nie.
Tylko uważaj, bo tam jest działko.
Ale ja chcę wejście do teleportu, a nie wyjście. O to mi chodzi.
No i koniec.
Przejebaliśmy.
Kurde. A, uciekaj! Uciekaj, Sou.
Au.
Uciekaj. Ui, ui.
Drżą nam bal.
Aj, kurde, padłem.
Bolgi, ale żeś się schował?
Ale padłem.
Ja mu kutasa pokazałem.
<laughs>
Ej, no weź to
Standardowo.
Dobra, idziemy, idziemy.
tego.
Do boju, panowie, do boju.
Ja mam meda.
Musiałem im powiedzieć.
Mlekiem ich,
Kazałeś, gdzie go masz.
W ogóle mi ta minka znikła u Demomena z krocza.
mlekiem ich, mlekiem.
Mlekiem i miodem.
A mlekiem od razu, mlekiem.
No i pieprzem.
Szampem!
Parówą i przełykiem?
Co za ty w ogóle, jakie dziecko.
Kurde, cwaniak wskoczył na daszek i myśli, że jest dobry.
Żołnierz na dach.
Jak mrówków.
No.
Szkoda, że nie mamy żadnego enga, który zbudowałby teleport.
Tylko nie jest Gin Moonlight.
Dostałem heada!
Wiesz, Quer? Jest teleport, ale coś późno.
Ta?
Jeszcze nie działa.
Już cię leczę.
Zawsze musi być jeden zajebisty eng i musi postawić na początku teleport, a potem od razu go przy pierwszym punkcie do
Ała.
Mona, to znowu spiek w łeb.
przejęcia.
Wiesz co, zauważyłem? Poczułem coś.
Ja coś poczułem i to był spy.
Where?
<laughs>
Tak?
Spiek za...
Podeślesz tam IP na TS-a?
Spiek, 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 spiek! O, nie zdążyłem, sorry.
Jam pójdę dalekosiężnym dżelajem.
Co za koleś.
Żile. Amo.
Fire Phoenix XX2 jest na pierwszym miejscu. A za nim jest Paradox przez X.
Kurde.
A później ty.
A później ja i Quert 00.
Ej, nie podeślę ci, bo nie mam jak. Albo czekaj, czekaj w sumie.
Co podesłać po botonie?
W teamie.
Uważaj, piek!
O ty. Jo!
Link do tego, znaczy IP do serwera.
Jeden.
A ja nie mam nawet tego.
Oh.
Ja przecież weszłem za
O my
To
tym, za
prawie
weź dodaj PL
Moonlightem.
zabiłem go.
PL.
Co za akcja.
To dodaj mnie.
A jaki masz link?
Już ci wysłałem.
Która jest godzina w ogóle mi powiedzcie? Co już tak późno?
22:33.
To jest druga 63 dokładnie.
Dobranocka się już skończyła dawno, a ja pykam.
A ty dalej grasz.
Uhu, ja tam z jednym HP nie lecę.
Dobra, może jakiś spray pobudzający was do walki, co?
Aranei, tak padniesz.
Gdzie go wtać? Gdzie dać spray?
Granatem przez łeb im.
Gdzieś na froncie.
Dałem! Ihi! Uhu! O, mam maskę tego foczki.
O kurwa.
Jeszcze raz pokażę, zaprezentuję ją.
Balbi! Oj.
Wiedziałem.
Ui, ui.
Staram się!
<laughs> Na plecach!
Odcinek się tylko strzelaj!
Jeden wyleciał, teraz drugi.
Czy mi się zdaje, czy oni mają działko, kurde, tam stoi?
Jestem medykiem.
Mają.
Jesteś w drużynie Blue. A, panowie.
Przeniosło cię?
Przeniosło mnie. To już jest zrządzenie losu. Musicie mi wybaczyć.
Już nie ma działka.
Tu gdzieś jest ten.
Ja jestem jak działko. Tylko ruchome. Sorry. Biorę sikierę i jadę.
Ej, Querto uważał, tutaj gdzieś jest spy.
Kurde, gdzie jest to działko?
Wbijać do teleporta.
Gdzie jest to działko? Co się stało ze mną?
CS Electric.
Czemu ja poleciałem tak i takie coś zrobiłem? Co to była za broń? Elektryczna bazuka? <clears throat> Co to jest?
Wyżynaczka krów 5000 może?
Nie wiem.
No i Spice zasapował mi tele, no i spokojnie.
Widziałem go. Gdzieś tu spierdolił dziadek.
Spajczek, spajczek.
Ja pierdzielę.
To Spycrap, Spycrap.
Spajczek, spajczek, spajczek. Spajczek.
Oj, za dużo was tam. Crew Moonlight.pl mnie zabił. Fire P Phoenix XX2.
Niestety tylko zesta.
I... Gdzie jest teleport? Szept, postaw teleport. Prosimy. Co za eng.
Ech.
Aha, nie ma takiego.
Łeb mi pompilujesz mi trochę działka, to postawię teleport?
O kurde, ale zabijam. Czy to jest zabijaczko Spring? Aj. Chciałem na kozaka wbić. Moonlight, chciałem cię po prostu zniszczyć moim palniczkiem.
Czy ja słyszałem Baldusa?
Tak.
Nie słyszałeś mnie.
Sorry, myślałem, że twój brat wbił.
On tak pierdoli bez sensu ciągle.
Zawalił się.
Kto gada? Ten koleś młody, on był dobry.
No widzę.
No masz medyka, no poczekaj.
W naszym teamie nikt nic nie gada.
To ty gadasz.
No właśnie, ja gadam.
Prowadzisz monolog.
No i mnie zabili mnie. No już muszę, nie? Wiecie jak to jest, jak się nagrywa.
Ja pierdzielę.
To zobowiązuje do gadania.